Ponad 1000 operacji z wykorzystaniem robota chirurgicznego Da Vinci zostało przeprowadzonych w Uniwersyteckim Szpitalu Klinicznym w Rzeszowie. Robot pomaga lekarzom w wykonaniu skomplikowanych zabiegów chirurgicznych w dziedzinach ginekologii, urologii i kardiologii.
Ten robot jest intuicyjny, jest naprawdę dopracowany. Ze względu na to, że jego historia powstawania to jest od 1999 roku, czyli tyle lat pracy nad jednym urządzeniem. Wchodzi piąta generacja, bo my mamy czwartej generacji, a wchodzi piąta generacja tego wieloportowego urządzenia, także no, za chwilę, czyli firma nie przestaje w tym, żeby ulepszać tą konstrukcję i myślę, że to też będzie szło w dobrym kierunku.
Operacja z wykorzystaniem robota to przede wszystkim lepsza jakość i dużo większy komfort pracy dla lekarzy.
Robot Da Vinci pozwala nam w unikalny sposób preparować w trudno dostępnych miejscach w obrębie miednicy zwłaszcza, ale innych obszarów jamy brzusznej, także to jest na pewno bardzo duże ułatwienie przede wszystkim dla chirurga. A jeżeli chirurg ma łatwiej przeprowadzić daną procedurę, to pacjent też ma wykonaną operację w dobrym standardzie jakości. A z punktu widzenia pacjenta to jest dla pacjenta tak samo operacja jak laparoskopia, bo tam też używamy trokarów, jest mało inwazyjna. Operacja różni się głównie dla chirurga, czyli chirurg tutaj steruje ramionami robota, a nie steruje bezpośrednio narzędziami, które są umieszczone w brzuchu.
Wykorzystanie robota to nie tylko duża pomoc dla lekarzy, ale również większa precyzja podczas operacji. Korzyści dostrzegają również pacjenci, którzy mogą szybciej wrócić do domów.
Jest to operacja zaliczana do małoinwazyjnych, czyli gdzie obciążenie dla pacjenta jest dużo, dużo mniejsze. My praktycznie przyjmujemy pacjenta jednego dnia, drugiego go operujemy i w tym samym dniu po operacji pacjent wychodzi do domu.
Rak gruczołu krokowego to wciąż najczęściej rozpoznawany nowotwór wśród mężczyzn. Dlatego mimo tych wspaniałych usprawnień technologicznych apel lekarzy w tej kwestii się nie zmienia.
Do wszystkich mężczyzn w okolicy 50 roku życia proszę iść zrobić PSA, iść do urologa i to będzie coś, co... Bo to samo robienie PSA niestety nie wystarczy. Są przypadki i wiadomo, że PSA nie jest markerem typowym, że niskie PSA wcale nie świadczy o tym, że ktoś nie ma nowotworu. Tak samo jak nie świadczy o tym wysokie PSA, że ktoś ma nowotwór. Po prostu trzeba być dodatkowo zbadanym, poobserwować jeszcze pacjenta albo zlecić jakieś dodatkowe badania, które nam pomogą wziąć i no, określić stan pacjenta.
Szczególnie narażeni na zachorowanie są mężczyźni, którzy mają w rodzinie przypadki raka prostaty, dlatego już dziś warto umówić się na wizytę u lekarza.